To już 22 lata od kiedy
Świat nękany jest przez kolejną plagę egipską, jaką jest Azzar.
nasz drogi Azzar daje nam zaszczyt życia w jednym świecie. Z tej okazji chciałem życzyć Ci
Możliwie najbardziej powolnej i bolesnej śmierci w męczarniach.
dalszego, a przy tym coraz szybszego rozwoju kanału, żebyś już
Raz na zawsze stracił prąd, internet i wszystko, co może być ci potrzebne.
nigdy nie miał problemów z internetem i warunkami do nagrywania filmów,
A raczej tej żałosnej imitacji twórczości, którą śmiesz nazywać filmami.
prowadzenia streamów.
Chociaż z live'ami nie miało to nigdy wiele wspólnego.
Pamiętaj, że zawsze będziesz miał przy sobie osoby, które życzą Ci z całego serca
Wszystko, co najgorsze może cię spotkać.
szczęścia i powodzenia w życiu.
Obyś był najbardziej samotnym z ludzi.
Korzystając jeszcze z czasu, w jakim jesteśmy,
Zmuszeni do spędzenia z tobą
trwa Twoje święto, chciałbym życzyć Tobie wszystkiego dobrego z okazji świąt
samych nieszczęść i wypadków.
i szczęśliwego nowego roku.
Żeby jego początek był tak słaby, jak twoje wcześniejsze życie.
Tego wszystkiego życzę Ci ja, ale pewnie i więcej osób dołączy się do tych wzruszających życzeń.
I my wszyscy.
Więc jeszcze raz na koniec, wszystkiego dobrego i żyj nam długo i w Ale to jeszcze nie koniec dobroci.
To nie bólach,
Zaglądaj na mój kanał i oczekuj na niespodziankę. A teraz jeszcze życzenia od kilku innych osób.
u których masz długi.
Azzar, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Życzę Ci dużo uśmiechu na twarzy i energii do nagrywania. Oraz dużo zdrowia, szczęścia i jeszcze raz zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. No i oczywiście życzę Ci Tesli.
Podziwiania.
A to jest taka mała budowla ode mnie.
Wszystkiego najlepszego, Azzar.
Hej, Azzar, życzę Ci 19-kowych urodzin świetnych, w sensie mam nadzieję, że byłeś grzeczny i Mikołaj przyniósł Ci wymarzony prezent i że spędziłeś święta szczęśliwie z rodziną czy też ze znajomymi. Życzę Ci również dalszego ścigania Tesli w subskrypcjach, zwariowanych Sylwestra i oczywiście spełnienia marzeń i zwieńczenia map, takich jak na przykład achievement.
Wszystkiego najlepszego.
Ach, Azarze, no, najlepszego, dużo szczęścia, zdrowia. W sensie, nie wiem, co ci powiedzieć, po prostu powiem ci tak, żeby kostur ci się nie połamał i 19. Ciao.
Uhu, jest! Uuu. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Azzar! Uhu.
Wszystkiego najdziewiętnaściejszego w dniu urodzin i reszcie życia życzę ja. Lukasz. Test nickname, przeciwnik sekty.